W Grand Prix decydują się szybciej za nią.
No na pewno tak, no. Jest to niby zabawa, a jednak zabawa, którą żaden z zawodników nie chce przegrać.
I ja podejrzewam, że może zawodnicy mają, drodzy Państwo, jakieś przecieki co do tej nagrody niespodzianki za pierwsze <laughs> miejsce w turnieju, bo pieczołowitość, z jaką wybierali pola startowe, mogłaby na to wskazywać. Może domyślają się, co to jest za nagroda. My dowiemy się tego po zakończeniu ostatniego turnieju, a jeszcze posłuchajmy, co do powiedzenia ma Robert Sawina.
Robert, nie udało się, chociaż na początku szło świetnie. Jak myślisz, co jest tego przyczyną?
Ja myślę, że właśnie ten nastrój świąteczny e, przypomina po prostu o tym, że, że mamy nadchodzący sezon dwa tysiące.
Robert się zamyślił po prostu o choince, o prezentach, tak?
Dokładnie tak, także póki idzie, jest wszystko fajnie, jedziemy, a akurat już później mi się przestało wieść i nie boleję nad tym naprawdę.
Ja już rozmawiałam z Robertem, że y, zrobiły mi się bąble na rękach od trzymania kciuków za Roberta w y, Challenge, w tym y, w Lonigo. Powiedz, y, jak to przeżyłeś? Jeszcze wracając do tego, bo to ważna impreza w sezonie, prawda, dla ciebie?
No nie ukrywam, że bardzo, bardzo to przeżyłem. In minus niestety nie udało mi się awansować do Grand Prix. Jeżeli pomyślę o tej całej drodze, która, którą zmarnowałem, jest mi w tej chwili bardzo przykro i no niestety nie pozostaje nic innego, jak tylko zakasać rękawy i od przyszłego sezonu atakować Grand Prix jeszcze raz.
Pewnie tego ci właśnie życzymy. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy przekonani, że te zakasz, zakasze rękawy Robert Sawina, bo to prawdziwy profesjonalista. Przepraszamy jednocześnie wszystkich sympatyków tenisa za opóźnienie w rozpoczęciu naszej transmisji z finału Pucharu Davisa. Na pewno z niecierpliwością czekają na grę tenisistów, ale o jeszcze trochę cierpliwości prosimy, bo przed nami jeszcze finałowy wyścig dzisiejszego turnieju. Jeszcze właśnie a propos tego, jak zawodnicy wybierali pola, popatrzmy. No Jacek Gollob rzeczywiście wybrał pole według naszej statystyki najmniej skuteczne. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Natomiast Sebastian Ułamek trzydzieści pięć procent wygranych, Hampel trzydzieści pięć procent wygranych startów z tego pola czwartego, ale to w dużej mierze zasługa Sebastiana Ułamka, który startując właśnie z pola D wygrał finał C i także finał B. Tym razem Sebastian Ułamek w białym kasku z pola startowego C, a więc zobaczymy. Jeszcze raz wobec tego przypomnienie obsady: Jacek Gollob czerwony kask, Jacek Krzyżaniak niebieski, Sebastian Ułamek biały i Jarosław Hampel żółty. Finał turnieju gwiazdkowego w Pile. Świetny start Jacka Golloba. Jacek Krzyżaniak będzie próbował atakować, ale na razie Jacek Gollob czy nie za szeroko odjechał? Chyba tak. Kapitalnie wykorzystał błąd Jacka Golloba Jacek Krzyżaniak i on wychodzi na prowadzenie. Drugi Jacek Gollob, na trzeciej pozycji Sebastian Ułamek, czwarty jest Jarosław Hampel.
Zacięta walka i o pierwsze miejsce, i także o trzecie. W tej chwili tak jakby dwie pary zawodników na torze właśnie z czwartej pozycji skutecznie Sebastiana Ułamka zaatakował Jarosław Hampel, a Jacek Krzyżaniak ucieka swoim rywalom, no i jakby potwierdza, że to dla niego udany sezon, zawsze w najważniejszych imprezach stawał na podium w tym sezonie, no i chce stanąć także w tej kończącej sezon w tym roku, w ostatniej, przedostatniej właściwie imprezie żużlowej. Jacek Krzyżaniak przed Jackiem Gollobem, Sebastianem Ułamkiem, Jarosławem Hampelem, przepraszam, i Sebastianem Ułamkiem, który chyba troszkę już podmęczony tą liczbą startów, on najczęściej startował. Jeszcze Jacek Gollob świetnie zaatakował w końcówce i wygrywa. No coś niesamowitego do końca. Piękna walka, wielka radość sympatyków żużla w Pile. No cieszy się bardzo Jacek Gollob. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że jeszcze w końcówce Jacek Gollob będzie potrafił tak wspaniale zaatakować. Zaskoczony chyba również Jacek Krzyżaniak, który teraz pogratulował koledze przepięknego ataku na ostatnim dosłownie wirażu. A więc można powiedzieć, Zenon, że mieliśmy piękne ukoronowanie dzisiejszej imprezy, także momentami dramatycznej. Pamiętajmy o upadku Piotra Śwista i Adama Pawliczka. No i piękny finał do ostatniego metra wyścigu, walka o zwycięstwo w turnieju.
No Jacek Gollob znakomicie przewidział, znaczy się widział, co się dzieje z przodu. Tak jak jechał przez dwa okrążenia poprawnie, Jacek Krzyżaniak nie popełniał żadnych błędów i moim zdaniem po prostu zabrakło mu siły zdrowia. Zaczął po prostu jechać bardzo asekuracyjnie. Jacek zauważył to, odważył się zaatakować przy krawężniku w tych dziurach, no i znakomicie wyszedł na ostatnim łuku na pierwsze miejsce.
Gratulacje od taty, od Władysława Golloba, który pokrzyżował mi trochę szyki. Ja zapomniałem o tym w komentarzu, ale przecież sam pan Władysław zapraszał wszystkich sympatyków żużla do Warszawy na trzydziestego grudnia, więc to tak będzie ostatni turniej.
Jest, możemy rozmawiać. Jacku, powiedz to samo, co powiedziałeś swojemu tacie, bo też jesteśmy ciekawi, jak to było w tym wyścigu.
No przede wszystkim to założyłem e, e, nową stronę opony. Przez cztery biegi jechałem na używanej cały czas oponie. Oczywiście oprócz pierwszego i zdawało mi się, że coś mi się w pierwszym łuku psuje z motocyklem. Po prostu był tak szybki, że no nie opanowałem motocykla i Jacek Krzyżaniak wykorzystał tą szansę.
Ale do końca wierzyłeś, że wygrasz.
No ja do końca wierzyłem, że wygrać, że wygram. Przyjechałem wygrać dzisiaj turniej gwiazdkowy i bardzo się cieszę.
Gorąco ci gratuluję. Powiedz jeszcze tylko, czy myślenie o prezentach i o choince i o gwiazdce odłożyłeś trochę na później?
To znaczy, ja może tak, mój synek, natomiast nie i już prezenty dostaję dla niego.
Ale już kupione prezenty na gwiazdkę?
Nie, jeszcze nie, ale już dostaję prezenty, bo to taki okres prezentowy i Myślę, że będzie zostawał aż,
Za chwilę, panowie, błagam, błagam, panowie, za chwilę. Jeszcze tylko zapytam Jacka.
aż do, aż do, aż do świąt i aż do dnia, kiedy, kiedy będzie się prezent.
Jacku, jeszcze jedno pytanie. Powiedz tylko, czy wiesz, co jest nagrodą w dzisiejszym turnieju gwiazdkowym?
Nie wiem, zwycięstwo to jest dla mnie najlepszą nagrodą w dzisiejszym turnieju.
Pewnie, że tak. Wszystkiego dziękuję bardzo, jeszcze raz gorąco gratuluję. Do zobaczenia, dziękuję.
No ale my jesteśmy ciekawi, co jest tą nagrodą i mamy nadzieję, że się w końcu dowiemy. Bardzo ciekawy przebieg miał wyścig finałowy i to właśnie ten finał był najciekawszym biegiem dzisiejszej imprezy. A więc tak jak powinno być, dramaturgia, można powiedzieć, rosła w miarę jak toczyły się dzisiaj wyścigi.
No chciał...
Popatrzmy jeszcze raz na to, co działo się w finałowym biegu. Świetny start Jacka Golloba i tutaj tak jakby nie mógł opanować tego motocykla.
No i nie pot... Nie opanował motocykla przy krawężniku, bo przy tak wygranym starcie nie powinien odsunąć się od krawężnika i już na pewno na pie- po pierwszym okrążeniu miałby dużą przewagę. Jednak odsunął się zbyt daleko i wykorzystał to bardzo dobrze Jacek Krzyżaniak.
No Jacek Krzyżaniak wprawdzie dzisiaj nie wygrał, ale na podium stanie, także w imprezie.
Dlatego, dlatego ciekawy jestem, co Jacek Krzyżaniak powiedziałby po tym biegu, bo po tej przewadze, jaką miał po dwóch okrążeniach, nie powinien zawodnik tej klasy tej, tej przewagi stracić.
Może jeszcze obaj zawodnicy, Jacek Krzyżaniak i Jacek Gollob, którzy dzisiaj byli bez wątpienia najlepsi na torze w Pile, spotkają się w Warszawie na turnieju, nie wiem jak to nazwać, może turnieju noworocznym, już nie gwiazdkowym, prawda? Może taki, taka impreza w Warszawie także wejdzie na stałe do kalendarza żużlowych imprez. Na razie ciekawe, jak będzie w tej pierwszej. A oto wyniki finału A gwiazdkowego turnieju w Pile. Jacek Gollob przed Jackiem Krzyżaniakiem, Jarosławem Hampelem, oni trzej na podium, czwarty, tym razem Sebastian Ułamek. No i właśnie, posłuchajmy, może Jacek Krzyżaniak nam wyjaśni.